Siemanko, witam w mojej kuchni. Dzisiaj przygotujemy sobie przepyszną, chrupiącą bagietkę z kurczakiem. To jest marzenie każdego, kto jada poza domem. Dzisiaj Wam pokażę, że możecie zrobić przepyszną bagietkę, którą weźmiecie ze sobą gdziekolwiek idziecie. Zaczynamy! Przygotowanie naszej kanapki zaczynamy od kurczaka. Mam tutaj pół piersi z kurczaka. Nie muszę tego nawet delikatnie rozbijać. Co robię z kurczakiem? Doprawiam tylko pieprzem świeżo zmielonym i do tego posypuję hojnie solą. I moi drodzy, czekam, aż patelnia się rozgrzeje. Ona jeszcze potrzebuje dosłownie minutki, więc kurczaka zostawiam sobie tutaj, on sobie odpoczywa i przechodzimy do sosu. Sos jest podstawą, jeżeli chodzi o ten przepis. Dlaczego? Bo on nadaje smaku, on lepi wszystko i łączy wszystkie składniki w jedność. Więc dodajemy majonez, o tak 3 łyżeczki majonezu, takie hojne. Do tego wciskam sok z cytryny. Jeszcze troszeczkę. Mogę tego kurczaka też delikatnie skropić tym sokiem, a co? I dodaję posiekaną pietruszkę, dodaję do tego odrobinę sosu sojowego, nie za dużo, ciutkę. I oczywiście pieprz świeżo zmielony. Najważniejszym składnikiem, który łączy te wszystkie rzeczy ze sobą, to jest, moi drodzy, świeżo starty parmezan albo jakiś inny twardy ser podpuszczkowy. I przyszedł czas, żeby usmażyć tego kurczaka. Ja to robię w ten sposób łatwo, szybko i prosto, żeby Wam pokazać, że da się zrobić od ręki takie danie. To zostawimy tutaj, będziemy przewracać kurczaka. W międzyczasie ja biorę sobie jeden mały ząbek czosnku, kroję go i siekam. I ten czosnek też idzie do sosu. Możecie do takiego sosu dodać sobie przeróżne składniki. Spróbujcie na początek w oryginalnej wersji, a potem będziecie eksperymentować. Możecie dodać wędzonej papryki, słodkiej papryki, pikantnej papryki, albo możecie dodać ogórka kapary, co tylko Wam się podoba. Zmniejszmy ogień na patelni. Moi drodzy, sos jest już gotowy. Kilka minut, kiedy ten kurczak się smaży, on się zaprzyjaźni z tymi wszystkimi składnikami i powstanie naprawdę rewelacyjne połączenie. Moi drodzy, teraz szybka lekcja smażenia na patelni. Jeżeli robimy coś na patelni, To jak wrzucimy nasze mięso, obojętnie czy to jest kurczak, czy to jest wieprzowina, wołowina, moi drodzy, nie dotykajmy tego, zostawmy to w spokoju do momentu, aż mięso na bokach zacznie się ścinać. Ja go nie obracam, ja go nie dotykam, ja go nie głaszczę, ja nie zaglądam. Dzięki temu mięso też nie będzie przywierać, bo ono stworzyło taką, skarmelizowało sobie delikatnie osłonę i z łatwością można przewrócić mięso na drugą stronę. Ponadto spójrzcie, jakiego koloru nabrało. Wiecie dlaczego tak wygląda ten kurczak, a nie inaczej? Bo nie dotykałem tego kurczaka. Przejdźmy teraz do przygotowania sobie tych wszystkich składników, które mamy. Bagietka. Co robimy z bagietką? O, tak. Musimy ją tylko sobie przekroić. Nie do końca, tylko w ten sposób kładziemy. Ona później nam wejdzie na patelnię. Nie będziemy używać tutaj piekarnika zbędnie, grilla. Mamy patelnię, to sobie lecimy z tą patelnią. Tutaj mam pomidora. Ja wiem, on chyba był myty, ale chyba. Nie mam pewności, więc postanowiłem go jeszcze raz przemyć. Dodamy sobie pomidorka, bo on nada takiego fajnego pomidorowego smaku do naszej bagietki. I teraz tak, moi drodzy, sałata rzymska. Przepyszna, delikatna, chrupiąca. Wrzucamy ją do tego sosu. Tak, sałata rzymska jest o tyle fajna, bo ona jest dość zbita, twarda i no możemy ją kroić. Spójrzcie. Mieszamy ją z tym sosem. I to jest dodatek do naszej kanapki. Wszystkie składniki już mamy. Teraz czekamy na tego kurczaka. Moi drodzy, jeżeli chcemy, żeby mięso było przepyszne i soczyste, ściągnijmy je, zostawmy je tutaj. Dajmy mu odpocząć, niech te wszystkie soki zamkną się w środku. I teraz na tą patelnię, moi drodzy, nie używam niczego innego. Na tą patelnię wkładam bagietę. Tutaj jest odrobina tłuszczu. Ta bagietka przyjmie ten tłuszcz i czekam do momentu, aż bagietka przejdzie tymi smakami, bo ja wiem, że tutaj tu nie tylko tłuszcz został, ale te smaki z tego kurczaka, oleju nie było zbyt dużo. Jeżeli chcecie sobie ugrillować na grillu, róbcie, ale ja uważam, że ten smak z tego kurczaka niepotrzebnie nam się straci. Czekamy tylko na bagietkę i składamy nasze danie. Bagietka jest już gotowa. No wygląda rewelacyjnie, przepysznie. O, tak. I o to właśnie mi chodziło. Składamy nasze danie. Na samym początku pomidorek. Teraz możemy sobie posmarować. Tutaj mamy ten sos z tego, o, z tej sałaty.
Pamiętajcie, że sos jest naprawdę ważny. Jeżeli chodzi o kanapki, to sos jest chyba najważniejszy. Rozkładamy tą sałatę, która jest chrupiąca i zawiera bardzo dużo tego sosu. Na sam dół to wykładamy, tak. Posypujemy to wszystko parmezanem. Tak. Albo jakimś innym serem, jeżeli macie. To jest kanapka z kurczakiem, którą jak weźmiecie do domu, pracy, albo do szkoły, albo nie wiem, gdziekolwiek idziecie i wyciągniecie taką kanapkę, to wszyscy będą Wam tej kanapki zazdrościć na 100%. Spójrzcie na tego kurczaka. Przepyszny, delikatny, soczysty w środku. Taki właśnie powinien być ten kurczak. Kto powiedział, że kanapka nie może być przepysznym lunchem, przepyszną... O, spójrzcie na to. No to wygląda rewelacyjnie. Przepyszna kanapka z kurczakiem. Przygotujcie sobie taką kanapkę. A teraz przyszedł czas, żeby spróbować tą kanapkę. Ja się nie mogę doczekać. Naprawdę nie mogę się doczekać. Spójrzcie tylko na to. Ja już to widzę, ja już to czuję, ja już to wiem. Przygotujcie sobie papier. <laughs> Przepyszny, soczysty kurczak. Sos uzupełnia wszystko. Rewelacja. A jeżeli lubicie kanapki, to spróbujcie mojego wrapa z kiełbasy. Kiełbo wrapa. Rewelacja. Naprawdę niesamowite. I ta chrupiąca bagietka.